Jestem przy rezerwacie Szachownica. Tu chyba łąki nie należące do rezerwatu, ale też nie zajęte przez pola kukurydzy, bo tutaj dookoła namiennie jest wysiewana kukurydza. A tam jest już po pokosach kilkakrotnych, tutaj nie, jak widzicie. Ta łąka była może raz koszona, może nawet w tym roku była w tym roku nie koszono. Jest masę krwiściągu, natomiast tam dalej chyba ochrona czynna rezerwatu, dlatego że tam jest przynajmniej dwukrotne koszenie. Ruń jest bardzo krótka, także to ma służyć oczywiście ochronie szachownicy, czyli tej przepięknej rośliny. No ale mamy jeszcze takie fajne rzeczy, jak tutaj ślady tropy wilków. Wcześniej znalazłem odchody, ale tutaj patrzcie, jakie piękne, jakie duże. Są i psy, ale są i tropy wilcze. Zaledwie 5 km, 5,5 km od centrum Przemyśla.